No okej.
Ej, widziałeś, że tu jedziemy, po co się pchałeś?
Gangbang!
<laughs>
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 Czemu masz awatar mój?
No, wytyfy.
<laughs> Czemu tu kurwa wszyscy mieli inne awatary, kurwa?
Co jest z tą grą?
No nie, tu nie jadę pierwszy. No chyba cię dupa boli. Spadła. Co za pajac w ogóle? A wiesz, co jest najlepsze? To wszystko jest na nagraniu, jak wszystkich spychałeś.
<laughs> O to chodziło.
To pójdę do prokuratury.
<laughs>
Wyjebał się.
Jezus.
No kurwa, kręć tym jebanym pajacem! No pajacu pierdolony! No kurwa!
Jo.
Jak ty jeździsz, pajacu
No widzisz, że
<laughs>
pierdolony!
większe ma pierwszeństwo.
No kurwa mać, mu zajebie zaraz.
No i co zrobiłeś? Wyprzedził mnie.
No pchaj, pchaj, no jeszcze będzie pierwszy, nice.
Pierdalać kurwa.
Jezu, no jedź tymi klocami się.
No.
No, no bo Paweł tutaj jakieś...
Jedźcie w inną stronę.
Ja pierdolę.
No wypchnijcie go, no co wy robicie?
Dole, weźcie się kurwa.
No nie wjeżdżaj we mnie.
No fajnie. Ja się palę, kurwa!
<laughs>
Dziwisz się? Jak my po tobie kilkanaście razy przejechali.
No nie kurwa i nie dojadę kurwa przez siebie, bo jeździsz jak pizda kurwa!
Co ci mi zrobił? Paweł mi samochód zmolestował.
Chuja. Kurwa.
No nie, Paweł, podnieś mnie, podnieś mnie.
To już koniec, to już koniec.
No nie bądź taki chuj.
To już koniec. On jedzie.
No spierdalaj kurwo ruro jebana.
O! Mhm, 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 mhm.
Tak! Nie! No weź. A ja ci pomogę, weź. Dobra, wiedzieć pierwszy. Ostatnia drużyna wygrywa.
Ja pierdolę, czemu te kurwa strzelanie zajebane.
Kringle.
Weź.
Czekaj, powiedz.
Zamknij dziurę, ja pierdolę.
Japę kurwa zamknij już.
Mhm.
Czekaj, byle żeby...
No znowu.
Czekaj, bo właśnie nie ogarnął, bo to musisz rozpisać.
No wiem, Mars od tyłu sram, no ja pierdolę, to już jest takie kurwa stare. Jak ja to usłyszałem, to ja na...
Słuchaj, nadal to będzie młodszy niż twoja stara.
Nie.
<laughs> Nie no, dobra, musiałem. Typa. Wleciał.
O kurwa!
Zajebiście masz.
Wleciał w niego chyba. Bez celowania. Pomyślałem, że też zacznie celować. Do momentu aż puszczę.
Hej, jak tam się schował.
Dobry, dobry
To nie ja.
Okazało się, że nie.
boost.
To bus był.
Uciekaj. No.
O, Pixel.
Co to ma być?
Hello.
Ja pierdolę, weźcie tą kurwa grę do wyjebania jest.
4 maksymalnie.
No kurwa dwie daj, no ja pierdolę, co to ma być?
Dobra, wiem.
Nie wie jakie to sumo, to się zapytaj.
Nie drzyj się.
O Boże.
A jakie to jest to sumo?
Bo co? No nie wiadomo.
<laughs>
Jak na 30 players to chyba nie na górze to jest. O, to jest to fajne!
No, no kurwa, zjebała!
<laughs>
Znowu, ej, ostatnio było to samo. Daj kurwa dwie rundy. Po czym odpaliliśmy mapę i było, no czemu kurwa dwie rundy dałaś tylko?
Nie no, ten kolega kurwa musi wypierdalać.
O, ktoś tu się wywalił.
Proszę wiatrak, kurwa.
Nieprawda. Kurwa, no wstań tym klocem. Proszę mnie. Paweł, oni mi biorą we dwóch.
No,
No i jeszcze
Nice, nice.
bierzemy ją w
punkt.
Hej, w trzech.
dwóch. Na gangbanga, kurwa.
<laughs> To jest... To nie za fajnie wyglądało.
O kurwa!
Uważaj na wiatr.
<laughs> Dostałem już, kurwa, w ryj.
Co ty, Paweł, robisz?
Jeszcze kurwa topa do...
Co ty tworzysz? To się nie skończy, no właśnie.
Gdzie on jest?
No i patrz, wlecę do samego środka, ty.
<laughs>
Ej, tego jeszcze nie było.
Cześć.
Ja pierdolę.
Nie, kurwa.
Dobra, dobra, nice.
Nie dość, że z wiatraka w ryj dostałem, to się...
To nie ja to miałam wpaść.
Tak, siebie nawzajem podmieniam.
No wypierdzielaj.
Bardzo dobrze. To te takie dwa takie małe jorki nabuzowane pod sklepem same na siebie czekają.
Twój stary. Idź stąd. <laughs>
Dawaj pęd, kurwa, kutasie.
Starego se pędni. Idź ode mnie. Powodzenia życzę. Ci pędej się.
A Paweł co robi, kurwa? Stoi i bombki rzuca. Paweł, nie tutaj, stań za rampą, kurwa, bo ona się może w każdej chwili rozjebać.
Nie, bo ona mnie nie widzi.
O kurwa.
O kurde, nie to.
<laughs>
<laughs>
Elo.
No, to nie miało tak być.
Co ty, kurwa?
Co to miało być?
Najebali się, kurwa, nawzajem i chuj.
Mam minutę do was.
Chodź tu, ziemniaczku.
Ej, no przejechałem punktem.
Wypierdzielaj ode mnie. <laughs> Wywal się czy coś, nie wiem.
No co to ma być?
A, dobra.
<laughs>
Kurwa, pęd miałem i nie mogłem się... Zajebane gówno.
Ja pierdolę. No czy... Nie.
Pajac pierdolony. No w tym samym miejscu, kurwa.
Tym samym, tak. I Paweł jeszcze w świetniki wjeżdża znowu.
<laughs>
No teraz ja wjeżdżam, kurwa, w śmieciary.
<laughs> No.
No, dosłownie znowu to samo.
Dobrze wam idzie, brawo.
Nie doleciałem, kurwa, ziemniaku jebany. Pierdolony jeździsz, kurwa, jak...
Chuj się wpierdalasz.
Na chuj jeździsz jak kapeć.
No kurwa, ja jechałam prosto.
No.
<laughs>
No jedź ty, ja pierdolę.
<laughs> Muszę się cofnąć.
Cukierku.
O co ci chodzi?
Zaczął się cofać na środku w ogóle mapy, ja pierdolę, co to ma być?
<laughs>
Ale jebnął ktoś na bombę,
Utopiłam się.
No.
kurwa.
Ja pierdzielę.
A ja wam życzę udanego wyścigu.
To samo się wyjebało lampy.
<laughs>
<laughs>
Nie, nie o lampę, po prostu mnie przekręciło w locie.
<laughs> Ja.
To zahaczyłaś o lampy. Jak nie, to sama leżała.
Ej! Ja za wysoko lecę nad tym punktem, drugi raz go próbuję
Paweł.
Masz problem.
złapać.
Nie, kurwa! No nie, debilu jebany, ja pierdolę! Kurwa, te postacie ze kurwa gównem jebanym!
Kurde, Naura.
Chcę iść w prawo, to on idzie w lewo, no kurwa debil. Żeby go kurwa... Spierdalać ode mnie. Zepchnij.
No co ty robisz?
Zepchnij.
Spoko.
Elo.
Czekaj, Paweł rozmnażał.
<laughs>
To żeby jaj nie złożył.
Co ty robisz?
Weź odjedź.
No próbuję jechać.
Pierdolę, no.
O karwa, spadłem. Mhm.
<laughs> Co, spadłeś?
Mhm. Ja pierdzielę. Ty cioto. No nie wierzę. <laughs> Co za sisz.
Czemu on jedzie?
Jakimś gównem z dupy.
Ten, co ma spadochron?
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Kurwa, 11% baterii. A jeszcze koń nie zwalony, ja pierdolę. Nie, żartuję.
Okej.
Piec czy nie?
Dobra, ja tą zagram i też i to się już nie chcę.
No pojebany jesteś. Nie wiem. Ja po robocie,
Słyszysz, co jest to
Czy to jest tak?
kurwa.
Czy to jest...
najgorsze?
<laughs> Dobra, to możemy grać do końca, jak chcesz, to gramy.
Ja.
<laughs>
No nie, to wszystko wina Pawła, wywalił mnie.
Nie, kurwa. No kurwa, ten samochód nie jedzie.
No.
<laughs> Tak.
Musiałeś, nie? Moja szansa na sukces, moja szansa na sukces.
No ale nie obchodzi mnie ten bus. No gdzie ty jedziesz, ty tempa pało?
<laughs> Cześć, Paweł.
Nie, nie da się. No za gówno.
<laughs> O, wow, przeżyłem. Jak ja to zrobiłem? Na jednym tym to przejadę. Dobra, nie jednak. No zahamuj ty jełopie.
Ale na chuj... Ja, tu masz hamulce w tym samochodzie, tam.
<laughs> Ale <laughs> zostaw mnie.
<laughs>
Ale żaden nie chce hamować.
Jezus, 4 na 13.
<laughs>
No debilu jebany! Kurwa. Nie zepchnąłem cię.
O, spadłem.
<laughs> Nie, no debil, kurwa.
No, zajebiście, naprawdę.
No, polecam, kurwa. Co na wstecznym, kurwa?
No jednak się nie da wstecznym.
Normalnie, no ja pierdolę.
No co to ja jadę normalnie, nie?
Nie. Nie.
No czemu te boosty są tak, kurwa, zjebane?
<laughs>
No stój, kurwa!
Nie da się, no. No co ty robisz, ty idioto głupi?
Ej, ja żyję!
Gratuluję. <laughs>
Ja żyję!
Co tam utkło?
<laughs> Ja stoję, kurwa, w popie i nie mogę wyjechać.
Nie, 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 nie. No ty...
<laughs>
<laughs> Jebańcu leśny. <laughs> Ja pierdzielę.
To tu robi kręgiel jebany.
<laughs> No chyba nie.
Kurwa. <laughs>
Ja pierdzielę, nie.
Nie przejedziemy. O kurwa.
<laughs> A cię przesuwa coś trochę.
Fajnie.
No, bardzo fajnie. <laughs> Kto to gówno tu postawił?
Może być problem. Kurwa, kaktusy atakują.
Zajebiście.
No.
<laughs> Jeszcze boost odpalił, żeby w dół zlecieć.